Małopolski Festiwal Smaku w niedzielę 21 sierpnia gościł tym razem w Krynicy-Zdroju. Tłumy turystów i okoliczni mieszkańcy uzdrowiska mieli okazję posmakować regionalnych specjałów przygotowanych przez wystawców z wielu zakątków Małopolski. Wydarzenie zostało połączone z obchodami 70. rocznicy działania Grupy Krynickiej GOPR. Krynica z roku na rok tętni życiem, tu jest kuchnia regionalna, tłumy gości, śpiew i tańce, ale i wielkie rocznice, a to wszystko służy rozwojowi pięknej Małopolski, mówił obecny na wydarzeniu marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
To jest nasza, można powiedzieć, sztandarowa impreza. Małopolski Festiwal Smaku to już jest 17. edycja. My realizujemy to od 2005 roku. Z roku na rok jest ubogacana, no bo ciągle dokładamy jakieś dodatkowe różne wydarzenia. No dzisiaj mamy taką sposobność, że świętujemy również z ratownikami z Grupy Krynickiej Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego ich 70-lecie. Wyobraźcie sobie Państwo, że oni już od 1 grudnia 1952 roku ciągle czuwają, ciągle są w gotowości i ciągle niosą pomoc turystom, którzy tej pomocy z jakiegoś powodu w górach oczekują.
Takie wydarzenie dzięki wsparciu Zarządu Województwa Małopolskiego to ogromny rozwój m.in. dla uzdrowiska, zaznaczają zgodnie Marta Mordarska, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego, Piotr Ryba, burmistrz Krynicy-Zdroju i Jadwiga Wójtowicz, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego.
Nigdzie jak tutaj w Krynicy dopisują goście. Jest to najpiękniejsza promocja Małopolski w całej Polsce, ale i też poza jej granicami. To jedno z największych przedsięwzięć, które jest realizowane poprzez Festiwal Małopolskich Niezwykłych Smaków.
Ja przypominam, że Krynica Zdrój jest w trakcie sezonu, mamy tysiące gości, także cieszę się bardzo, że tu Małopolska się promuje też wobec całej Polski. To nie jest, że jest wydarzenie w Małopolsce przeznaczone głównie dla mieszkańców Małopolski, ale przede wszystkim tutaj jest najwięcej turystów. Czyli mamy całą Polskę, która może podziwiać Małopolskę z tej najlepszej strony, co też powoduje, że wiele z tych osób do Małopolski po prostu w przyszłym roku wróci.
Cieszymy się bardzo, że festiwal z etapu na etap przybiera formę coraz bardziej okazałą. Dzisiaj jest też zorganizowany, połączony z taką rocznicą, 70. rocznicą funkcjonowania Krynickiej Grupy GOPR-u, więc tym bardziej ma taką formułę bardziej uroczystą. I przy tej okazji chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim członkom Krynickiej Grupy GOPR, wszystkim członkom GOPR-u za to, że zawsze możemy na nich liczyć, że wtedy, kiedy jest potrzeba, kiedy jest zagrożone zdrowie czy życie ludzkie, bez względu na porę dnia i nocy, na porę roku, wyruszają w góry, aby nieść pomoc tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji.
W festiwalowym konkursie pierwsze miejsce na najsmaczniejszy produkt regionalny zajęło Stowarzyszenie Koła Gospodyń Wiejskich Moknaczka Wyżna.
Wygrała tradycyjna polędwiczka wieprzowa w sosie śmietanowo-borowikowym. Z kolei na drugiej i trzeciej pozycji jury doceniło koło gospodyń wiejskich w Piorunce za kartacze w sosie kurkowym i koło gospodyń wiejskich w Wiskitnej serwujące pierogi razowe z kiszką i kapustą. Wśród wystawców pierwsze miejsce otrzymała lawendziarnia Stoki 6 za musztardę po obiedzie. Drugie gospodarstwo agroturystyczne Halina i Marek Piwowar za chleb wiejski męciński pieczony na liściu kapusty, a trzecie Oktownia prezentująca małopolską jesień. Festiwal tradycyjnie zakończyły koncert i zabawa taneczna.